Cześć, witajcie w kolejnym odcinku, w którym komentuję bitwy na FV 215b 183. Dzisiaj wyjątkowo, bowiem goszczę wśród trzech członków klanu AZP. Jest obok mnie Skalpo, cześć Skalpo.
Cześć.
Jest obok mnie Stork, cześć Stork.
Cześć.
I jest obok mnie Dead, cześć Dead.
Witajcie.
Dead jako posiadacz, właściciel i ogólnie wymiatacz na Godzilli będzie mi dzisiaj towarzyszył w powtórce i komentowaniu tej bitwy, której gościem i jakby głównym bohaterem jest Vex85 z klanu Skod, który w Plutonii gra z WT-kiem S100, czyli WTF-em oraz T71, który pewnie ma zadanie spotować. Dead, powiedz, co byś zrobił tak na start na tej mapie, którą jest Westfield.
Westfield jest generalnie słabą mapą dla TD-ków w moim przekonaniu, natomiast ta strona jest o tyle lepsza, że większość graczy ustawia się na A3, A4 tutaj w tych krzaczkach i czeka na pojazdy wyjeżdżające za górki, ale tu widzimy, kolega jedzie bardziej agresywnie i fajnie, bo kampa na TD-kach nie jest niczym szczególnym, a zobaczymy, co tutaj nasz bohater wykręci.
Czyli na razie na A3 jedzie, A4 jedzie Wutek, no on tam musi się schować, bo wiadomo, czołg bez pancerza.
No.
Znaczy ogólnie spójrzmy też na losowanie. Polosował chłopaków 50-50 bym powiedział, według statystyk.
A warto też wspomnieć, że w drużynie przeciwnej jest jeden z graczy z klanu znanego Who is Next, czyli klanu od Fai.
Tak jest. Dobra, jest pierwsza 7 piątka.
Bardzo ładny, bardzo ładny strzał, praktycznie już gracz ma pozamiatane w tej bitwie, został na ogryzku.
E7 piątka za 1623, czyli całkiem ładny damage. Teraz... Chyba kolega nie ma żarówki, bo wątpię, żeby się nie wyświecił po tym strzale. Jest 215, która też pewnie zaraz przyjmie bułę, czy nie?
Zaraz zobaczymy. Oj, teraz strzał od wafla 9 tieru.
Uuu! 7 piątka, druga 7 piątka, <laughs> za cały damage.
Pięknie, tak. I to jest właśnie piękne w tym pojeździe. No to jest cała esencja gry Godzillą, za to ją kocham. To jest po prostu niesamowite, kiedy na tych tierach normalnie niczym T18 na tierach drugich.
I pierwsze pytanie od AMX 1390, FV it's good. Myślę, że możemy potwierdzić, że FV is good.
Dokładnie. Jest żarówka, jak widać, widzisz?
A jest żarówka, czyli wcześniej się nie zaświecił, to jest ciekawe, czyli strzelił w tę 7 piątkę w ogóle bez spota.
Istnieje też szansa, że nie zauważyliśmy <laughs> żarówki.
<laughs> Tak. O właśnie, jest już pochwalenie się, dwa strzały i 3,5 DMG. I teraz Wutek też na hita 1600.
Tak, dziewiątki często schodzą na jeden strzał, a jeszcze wafel właśnie, który nie ma pancerza, to jest po prostu idealny damage dla nas.
Znaczy wydaje mi się, że nie celował specjalnie po wieży, tylko po prostu huknął tak, żeby trafić w cokolwiek.
Tak, no ale ten wafel ma też kadłub bardzo słaby przy tych pociskach, to jest po prostu free frag.
Dobra, E7 piątka, szkoda by było marnować pestkę za dwa koła damage'u na 300 damage'u, ale jest TV 215. Co powiesz o tym strzale za chwilę?
Żeby jest fantastyczny. <laughs>
<laughs> Urywa głowę, nie?
No zobacz, to jest 4 do 2, a kolega ma 6,5 tysiąca praktycznie, no.
Patrz, to żeby zrobić taką bitwę, to ty musiałeś walczyć przez 10 minut, a on to zrobił w 2,5.
5 do 3. No ale ja jestem nubem, ja tam Godzillą udaję, że umiem grać, a tutaj widzimy profesjonalistę.
Dobra, jest, ale faktycznie, no 6400 w 2,5 minuty to jest dobry. Jeszcze mamy obiekta 268 chyba na traku, czyli 1000 damage'u za darmo. O nie!
Śmierć za...
Oj, proszę.
Oj, za 370 tylko.
To zmarnowana pestka, no.
No 8 tysięcy za 370, to zawsze boli na Godzilli, no ale frak to frak, no.
<laughs> To słaba wymiana, bym powiedział.
No ale ten czołg nie jest tani w utrzymaniu, ale frajdy daje tyle, że warto za to płacić.
No. Dlatego właśnie staram się bardzo powoli kulać do tego FV-a, bo wydaje mi się, że to, no to chyba jest tak jakby esencja fantanka na 10. tierze, czyli nawet jeśli bitwa nie wyjdzie, to chociaż taki strzał za 1,5 czy 2000 damage'u to jest zawsze przyjemność.
Znaczy ja o Godzilli mam takie zdanie, że nawet jeżeli masz tak parę bitew przeciętnych, no bo wiadomo, nie każda jest taka, to raz na ileś bitew trafi ci się właśnie taka, która powoduje, że banana masz na ustach i chcesz tym pojazdem dalej grać i się cieszyć z gry, nieważne jakim kosztem.
No i dobra, jest Batchmat, który ma tam jakieś 662 HP, czyli to już też są ogryzki. Godzilla wybiera sobie bardziej
Mięsiste.
mięsiste, właśnie chciałem powiedzieć grube cele. Co my tutaj mamy? Gość, no to komentarzy w sumie żadnych ciekawych. Wutek, o właśnie, nasz Wutek na razie dość tak pasywnie zagrał, dopiero pierwszy frag.
No i jak tutaj Plutonowy mu kradnie cały damage, no to nie
Dobra, szybko spadły 4 czołgi, zobacz, 4 czołgi pod rząd, 11 do 5, więc ta bitwa na razie nie obfituje w jakieś zwroty akcji, jest 50B, nie ma 50B, <laughs> 38.
1500 z haczkiem, dziękuję. No można powiedzieć, że ta bitwa jest w jakimś sensie gwałtem na przeciwników.
No tak, no, trochę się po nich przejechali w sumie. No jest, dobra, jednak przeciwnicy walczą do końca, nie oddają łatwo pola. Jest T54, to jakiś tam też ogryz, no dobra, teraz to już w ogóle jest ogryzek. Autoruk Pantera czy T62?
Nie no, wiadomo, że te 62, a w Karuk się już spalił.
Ostatni frag. Czy będzie ostatni? Czy będzie specjalista?
O, ostatni. Jest, elegancko.
5, 8, 6, 0, 5, 8, 6 i 8901 punktów uszkodzeń.
W tak krótkim czasie, no przecież to jest niesamowite.
Tak, właśnie.
Nie, nie.
Bitwa trwała niecałe 5 minut. Specjalista, jak już tam podpatrzyliśmy, to odznaka mistrzowska, as pancerny, duży kaliber. W trzech słowach co o bitwie sądzisz?
Szybka i zajebista.
Dwa słowa? Nie, to były dwa słowa, jeszcze trzecie.
Zajebista.
Szybka.
Nie no, bitwa jest po prostu super, no. Nie będę tego skracał w kilku słowach, natomiast no w tak krótkim czasie zrobić taki damage jest to mega, mega wyczyn i naprawdę zazdroszczę.
Dobra, to Wam dziękujemy za uwagę, dziękuję za gościnę Dedowi. Myślę, że jeszcze Dead się pojawi w jakimś filmie, może ewentualnie Sztorku, bądź ten człowiek obok mnie po lewej. O Niku Skalpa oczywiście kojarzy.
Ten, co miał lisa na szyi.
Dzięki, do następnego, cześć!